Czy czujesz, że w twoim życiu coś jest nie tak? Może doświadczasz niewytłumaczalnego ciężaru, powracających problemów finansowych, ciągłych kłótni w rodzinie, czy uporczywego lęku, który mimo modlitwy nie chce cię opuścić? Zastanawiasz się, dlaczego, mimo szczerej wiary i wysiłków, pewne obszary twojego życia wydają się być blokowane, a radość i pokój są ulotne? Jeśli te pytania rezonują z twoim sercem, to wiedz, że nie jesteś sam. Ten moment, w którym oglądasz ten film, nie jest przypadkowy. To Boże wezwanie, ponieważ Święta Teresa od Jezusa, wielka mistyczka i doktor Kościoła, pozostawiła nam przerażające, lecz niezwykle ważne ostrzeżenie. Ostrzeżenie, które dotyczy powszechnej praktyki, często niedocenianej, a która, jak sama mówiła, może otworzyć drzwi demonom w twoim życiu. Drzwi, przez które wkrada się niepokój, choroba, rozpad relacji i finansowe problemy. Drzwi, które, być może, nieświadomie, otwierasz każdego dnia. Dziś, w ciągu najbliższych kilkunastu minut, odkryjemy razem tę ukrytą pułapkę. Zrozumiesz, co dokładnie Święta Teresa miała na myśli i, co najważniejsze, nauczysz się, jak zamknąć te drzwi na zawsze, odzyskując pokój, radość i Boże błogosławieństwo. Zobaczysz, jak proste zmiany w twoim codziennym życiu mogą przynieść spektakularne rezultaty, uwalniając cię od duchowego ucisku i otwierając drogę do obfitości. Jeśli czujesz, że to przesłanie jest dla ciebie, jeśli masz dość życia w cieniu niewytłumaczalnego cierpienia i pragniesz prawdziwej wolności, napisz teraz w komentarzach Amen. Twoje życie może się zmienić, a to, co usłyszysz, może być kluczem do twojego wyzwolenia, do twojej osobistej przemiany. Jestem tutaj, aby poprowadzić się przez to odkrycie, abyś poczuł, jak Boża łaska wlewa się w twoje serce i dom, usuwając każdy cień, każde zwątpienie, każdą blokadę, która hamowała twój rozwój i szczęście. A zatem, co to za praktyka, o której ostrzegała Święta Teresa? To coś, co wydaje się tak niewinne, tak codzienne, że rzadko kto postrzega to jako zagrożenie duchowe. Mówię o nawyku narzekania, krytykowania, plotkowania, o pielęgnowaniu sobie uraz i braku przebaczenia. O tych wszystkich negatywnych myślach i słowach, które z pozoru wydają się jedynie wentylem dla naszych frustracji, ale w rzeczywistości są trucizną dla naszej duszy. Święta Teresa, mistrzyni modlitwy wewnętrznej, doskonale rozumiała, jak delikatna jest nasza dusza i jak łatwo może zostać skalana przez te pozornie drobne grzechy. Mówiła o tym, że serce, które jest pełne goryczy, niezadowolenia, osądu i plotek, staje się niezdatne do zjednoczenia z Bogiem.
To serce, które zamiast promieniować Bożą miłością i światłem, zaczyna emitować niskie wibracje, które przyciągają ciemność. Zastanów się, ilu z nas zaczyna dzień od narzekania na pogodę, na korek, na rachunki, na polityków, na sąsiadów, na sytuację w Polsce czy na problemy w pracy za granicą. Ilu z nas w rozmowach z bliskimi, zamiast budować i wspierać, skupia się na krytykowaniu innych, na wyciąganiu ich wad, na powtarzaniu zasłyszanych plotek? Jak często pielęgnujemy w sobie żal do kogoś, kto nas zranił, odmawiając mu przebaczenia, a tym samym odmawiając sobie wolności? Święta Teresa jasno widziała, że te postawy są jak otwarte rany, przez które zło wnika do naszej duszy. Nie musisz szukać skomplikowanych rytuałów czy tajemnych ksiąg, aby otworzyć drzwi demonom. Wystarczy, że pozwolisz goryczy zakorzenić się w twoim sercu, że twoje usta staną się narzędziem plotki, a twój umysł wiecznym siedliskiem krytyki i niezadowolenia. Pismo Święte, źródło wszelkiej mądrości, również ostrzega nas przed potęgą języka. W liście do Efezjan cztery, trzydzieści jeden myślnik trzydzieści dwa czytamy: Wszelka gorycz, zapalczywość, gniew, krzykliwość i złorzeczenie niech będą usunięte spośród was, wraz z wszelką złością. Bądźcie natomiast dla siebie nawzajem życzliwi, miłosierni, przebaczając sobie, jak i wam Bóg przebaczył w Chrystusie. Widzisz, to nie jest tylko kwestia dobrych manier, to jest kwestia duchowego bezpieczeństwa. Gorycz, gniew, złorzeczenie to są właśnie te drzwi, o których mówiła święta Teresa. To są duchowe szczeliny, przez które wdziera się niepokój, choroby, podziały w rodzinie i ProblemyFinansowe. Gdy twoje serce jest pełne goryczy, nie ma w nim miejsca na Boże błogosławieństwo. Kiedy twoje usta szerzą plotki, stajesz się narzędziem zła, a nie Bożej miłości. Zastanów się nad swoim życiem. Czy doświadczasz trudności w pracy, mimo że ciężko pracujesz? Czy w twojej rodzinie panuje ciągły konflikt, a bliscy, nawet ci, którzy są daleko za granicą, wydają się oddalać? Czy masz problemy zdrowotne, które lekarze trudno zdiagnozować lub wyleczyć? Bardzo często korzeń tych problemów leży w duchowym wymiarze, a ich początek w tym, co pielęgnujemy w naszych myślach i słowach. Pielęgnując narzekanie, krytykę i brak przebaczenia, tworzymy w naszym życiu pole podatne na działanie zła. To, co mówimy i myślimy, ma moc. To kształtuje naszą rzeczywistość. Jeśli nasze słowa są pełne negatywizmu, nasza rzeczywistość również będzie negatywna. Dlatego teraz, w tej modlitwie, prośmy Pana o łaskę uświadomienia sobie mocy naszych słów i myśli.
Prośmy o Ducha Świętego, który oczyści nasze serca z wszelkiej goryczy, złości i braku przebaczenia. Prośmy o dar rozeznawania, abyśmy umieli rozpoznać te subtelne pułapki, które zastawia na nas zło. Panie Jezu Chryste, Ty, który jesteś źródłem wszelkiej miłości i przebaczenia, przychodzę przed Twój tron łaski z pokornym sercem. Uświadamiam sobie teraz, jak często, nieświadomie, otwierałem drzwi złu w moim życiu poprzez moje słowa i myśli. Przepraszam Cię, Panie, za każde słowo krytyki, za każde narzekanie, za każdą plotkę, która wyszła z moich ustęp. Przepraszam za każdą urazę, za każdy brak przebaczenia, który pielęgnowałem w moim sercu. Przepraszam za tę chwilę, gdy pozwoliłem goryczy i złości kierować moim postępowaniem, zamiast Twojej miłości i pokoju. Proszę Cię, Duchu Święty, przyjdź i wypełnij moje serce. Oczyść mnie z wszelkiej negatywności, z każdego ziarna niezgody, z każdej trucizny goryczy. Niech Twoje światło rozproszy ciemność, która wdarła się w moje życie. Spraw, abym umiał wybaczyć tym, którzy mnie zranili, i abym potrafił prosić o przebaczenie tych, których ja skrzywdziłem. Uwolnij mnie, Panie, od ducha narzekania i krytyki. Niech moje usta głoszą Twoją chwałę, a moje serce będzie naczyniem Twojej miłości. Panie, proszę Cię o łaskę przebaczenia moim rodzicom, rodzeństwu, małżonkowi, dzieciom, przyjaciołom i współpracownikom, każdemu, kto kiedykolwiek mnie zranił, świadomie lub nieświadomie. Uwalniam ich i siebie od ciężaru tej urazy. Jednocześnie, Panie, proszę o przebaczenie dla mnie od tych wszystkich, których ja skrzywdziłem swoimi słowami, postawami czy zaniedbaniami. Pomóż mi to uznać i, jeśli to możliwe, naprawić. Dziękuję Ci, Panie, za Twoje nieskończone miłosierdzie. Dziękuję Ci za to ostrzeżenie świętej Teresy, które otwiera mi oczy na ukryte niebezpieczeństwa. Wierzę, że Twoja łaska jest większa niż mój grzech i że Ty masz moc przemienić moje serce i moje życie. Wierzę, że Ty chcesz, abym żył w obfitości, w pokoju i w radości, wolny od wszelkich wpływów zła. Ufam Tobie, Panie. Prowadź mnie ścieżkami Twojej prawdy, aby każdy mój dzień był świadectwem Twojej miłości i mocy. Niech tak się stanie. Amen. Teraz poczuj, jak Duch Święty wchodzi w Twoje serce, dotykając każdej rany, każdego bolącego miejsca, każdej uwięzionej emocji. Być może czujesz teraz, jak ciężar opada z Twoich ramion.
To jest początek uzdrowienia, początek Twojego wyzwolenia. Niech to przekonanie, że możesz o swoje życie, wzmocni Cię. Ale to nie wszystko. Musimy pójść głębiej. Musimy zintensyfikować tę modlitwę, aby raz na zawsze zamknąć te drzwi i przypieczętować Bożą ochronę nad Twoim życiem. Czy czujesz czasem bezradność wobec narastających problemów? Czy lęk o utratę pracy, o przyszłość Twoich dzieci, o zdrowie bliskich, zwłaszcza tych pracujących za granicą, często spędza Ci sen z powiek? Czy obawiasz się, że nigdy nie wyjdziesz z długów, że Twoja rodzina się rozpadnie, albo że choroba, którą masz, będzie tylko postępować? Te lęki, drogi bracie i siostro, są pożywką dla zła. Kiedy karmimy się strachem, kiedy pozwalamy, by dominował w naszym umyśle, otwieramy kolejne luki, przez które ciemność może nas atakować. Zło nie chce, żebyś był wolny, szczęśliwy i pełen pokoju. Chce cię zniewolić, okradać z nadziei, zniszczyć twoje relacje, twoje finanse, twoje zdrowie. Ale Bóg ma dla ciebie inny plan. Święta Teresa, która sama zmagała się z demonami zwątpienia i pokus, wiedziała, że jedyną drogą do zwycięstwa jest całkowite zaufanie Bogu i aktywne odrzucenie zła. To nie wystarczy tylko prosić o przebaczenie, trzeba również świadomie odrzucić i związać moc ducha, który próbował działać w twoim życiu. Musisz zadeklarować swoją przynależność do Chrystusa i stanąć w Jego mocy. Pamiętasz ostrzeżenie świętej Teresy o drzwiach? Teraz, z Bożą pomocą, zamkniemy je na zawsze. Pismo Święte daje nam moc i instrukcje. W jednym liście Piotra pięć, osiem myślnik dziewięć czytamy: bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz, diabeł, krąży jak lew ryczący, szukając kogo pożreć. Przeciwstawcie mu się mocni w wierze, wiedząc, że te same cierpienia dotykają waszych braci na świecie. To wezwanie do walki, ale walki duchowej, w której naszą bronią jest wiara i Boże Słowo. Nie jesteś sam w tej walce. Zło nie ma nad tobą władzy, jeśli sam mu jej nie dasz. Dlatego teraz, z mocą Ducha Świętego, z mocą imienia Jezus, deklaruję nad twoim życiem. Deklaruję, że każdy duch narzekania, krytyki, plotek i osądu zostaje teraz związany i wyrzucony z twojego życia w imieniu Jezusa Chrystusa. Nie ma już nad tobą żadnej władzy. Deklaruję, że każde ziarno goryczy, złości, urazy i braku przebaczenia, które zostało zasiane w twoim sercu, zostaje teraz wykorzenione ogniem Ducha Świętego. Twoje serce staje się wolne, zdolne do miłości i przebaczenia. Deklaruję, że wszelkie przekleństwa słowne, które padły z twoich ust lub przeciwko tobie, tracą swoją moc w imieniu Jezusa. Zostają złamane i unieważnione.
Deklaruję, że wszelkie kłamstwa, którymi diabeł próbował cię zwieść, dotyczące twojej wartości, twojej przyszłości, twojej zdolności do bycia kochanym i szczęśliwym, zostają teraz zdemaskowane i zniszczone przez prawdę Bożą. Deklaruję, że każdy wpływ demoniczny, który wdarł się do twojego życia poprzez nieświadomie otwarte drzwi, zostaje teraz przerwany i odwołany w imieniu Jezusa. Drzwi te zostają zamknięte i zapieczętowane krwią Chrystusa. Niech pokój Chrystusowy, który przewyższa wszelkie zrozumienie, zagości w twoim sercu. Niech radość Pana będzie twoją siłą. Niech uzdrowienie dotknie każdego aspektu twojego życia, twojego ciała, twoich emocji i twoich relacji. To nie jest już tylko teoria, to jest moment twojego duchowego przełomu. Już nigdy więcej nie będziesz żył w strachu. Już nigdy więcej nie pozwolisz złu okradać cię z twojego dziedzictwa w Chrystusie. Twoje życie jest w Bożych rękach, a Jego plan dla ciebie jest planem dobra, a nie zła, aby dać ci przyszłość i nadzieję. Pamiętaj, że zło boi się światła, a ty jesteś nosicielem światła Chrystusowego. Od teraz twoje słowa będą niosły błogosławieństwo, a twoje serce będzie przepełnione miłością. To jest twój czas na duchowe zwycięstwo nad każdą przeciwnością, nad każdym lękiem, nad każdą blokadą. Niech ta modlitwa będzie twoim aktem wiary, twoją deklaracją wolności. Poczuj to teraz, poczuj tę moc. Moment największego duchowego przełomu właśnie nadchodzi w twoim życiu. To nie jest tylko modlitwa, to jest spotkanie z żywym Bogiem, który przekracza wszelkie granice, aby cię uwolnić i pobłogosławić. Widzę to jasno. Bóg pokazuje mi, że ten czas narzekania, ten czas goryczy, ten czas duchowego ucisku, który doświadczałeś, właśnie się kończy. Widzę, jak potężna dłoń Boga wyciąga się do ciebie, aby podnieść cię z każdego dołka, z każdego miejsca, gdzie czułeś się uwięziony lub opuszczony. Widzę, jak ciemne chmury, które wisiały nad twoimi finansami, nad twoim zdrowiem, nad twoimi relacjami, rozpraszają się, ustępując miejsca jaśniejszemu niebu pełnemu Bożego światła. Wiedz, że Pan patrzy na twoje serce i widzi twoje pragnienie wolności. On słyszy twoje wołanie. W tej chwili Bóg dotyka twoich lęków, lęku o przyszłość, lęku o bezpieczeństwo pracy w Polsce czy za granicą, lęku o choroby, które nękają ciebie lub twoich bliskich. On mówi, nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Nie bój się, bom ja Bogiem twoim.
Wzmocnię cię i pomogę ci. Podeprę cię prawicą sprawiedliwości mojej. Kropka. Słyszę, jak Bóg obiecuje ci boskie zaopatrzenie. Tam, gdzie brakowało środków, gdzie były długi, gdzie obawiałeś się o każdy grosz, On obiecuje otworzyć dla ciebie strumienie błogosławieństwa. Widzę nowe możliwości pracy, nieoczekiwane źródła dochodów, mądrość w zarządzaniu finansami. To Boża obietnica dobrobytu i stabilności dla twojej rodziny. Alleluja! Widzę również, jak uzdrowienie i odnowa dotykają twojego ciała. Każda choroba, każdy ból, każda dolegliwość, która przez długi czas cię dręczyła, zostaje teraz ogłoszona uzdrowioną w imieniu Jezusa. Czy to chroniczny ból, czy niewyjaśnione schorzenie, Bóg dotyka cię swoją mocą. Widzę, jak słabną te objawy, jak wracają siły, jak odzyskujesz pełnię zdrowia. Chwała Panu! Twoja rodzina, twoje najcenniejsze dobro, także jest w centrum Bożego działania. Widzę pojednanie, harmonię i głębszą miłość tam, gdzie były konflikty, nieporozumienia, a nawet lata milczenia. Jeśli są bliscy, którzy są daleko, na emigracji, widzę, jak Boża miłość łączy wasze serca, uzdrawiając wszelkie rany rozłąki i niedopowiedzeń. Drzwi do prawdziwej komunikacji i wsparcia otwierają się. Widzę, jak odzyskujesz pokój w domu, a twój dom staje się sanktuarium miłości i radości. Alleluja! Poczuj teraz, jak Boży pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, wypełnia twoje serce. Wyobraź sobie, jak znikają wszelkie lęki, jak zostajesz otoczony Bożą ochroną, jak twój dom jest miejscem harmonii i dobrobytu. Wizualizuj sobie, jak twoje finanse rozkwitają, jak twoje zdrowie wraca do normy, jak twoje relacje z bliskimi stają się silniejsze niż kiedykolwiek. To jest twoja rzeczywistość, bo Bóg, który jest wierny, obiecał to tobie dzisiaj. W tej chwili, aby przypieczętować to Boże błogosławieństwo, powiedz głośno lub w swoim sercu: przyjmuję to. Amen. Wypowiedź to z całą mocą twojej wiary. Niech twoje słowa staną się narzędziem boskiej mocy, manifestując te obietnice w twoim życiu. To jest moment, abyś poczuł, jak Boże światło wypełnia każdy zakamarek twojej istoty, usuwając resztki cienia i wlewając w ciebie nową nadzieję, nową siłę, nową radość. Niech to przekonanie o Bożym działaniu będzie w tobie tak silne, że rozproszy wszelkie wątpliwości. Bóg jest z tobą, Bóg działa dla ciebie i Bóg daje ci zwycięstwo. Chwała Panu!
Więc pamiętaj, to ostrzeżenie świętej Teresy nie było po to, by cię przestraszyć, ale by cię uwolnić. Ta powszechna praktyka narzekania, krytykowania i pielęgnowania uraz, która otwierała drzwi demonom w twoim życiu, właśnie została zdemaskowana i zamknięta dzięki tej modlitwie. Wiedz, że od tej pory twoje życie ma być świadectwem Bożej mocy i obfitości. Twoje słowa, które kiedyś mogły być źródłem problemów, teraz stają się źródłem błogosławieństwa dla ciebie i dla innych. Niech Pan błogosławi twoje ręce w pracy, czy to w kraju, czy za granicą, aby każda twoja praca przynosiła ci satysfakcję i stabilność finansową. Niech Pan błogosławi twoje zdrowie, odnawiając każdą komórkę twojego ciała i dając ci siłę do każdego dnia. Niech Pan błogosławi twoją rodzinę, aby panowała w niej miłość, zrozumienie i jedność, a relacje, nawet te nadszarpnięte przez rozłąkę, zostały uzdrowione. Niech każdy, kto jest daleko od domu, poczuje Bożą opiekę i bliskość. Niech Pan błogosławi Twoje serce, aby było ono wypełnione pokojem, radością i wdzięcznością, wolne od lęku i niepokoju. Aby przypieczętować to błogosławieństwo, proszę Cię, napisz teraz swoje pełne imię w komentarzach. W ten sposób składasz świadectwo swojej wiary i otwierasz się na pełnię tego, co Bóg ma dla Ciebie. To Twoja deklaracja gotowości na przyjęcie wszystkich tych łask. Niech każdy, kto zobaczy Twoje imię, będzie świadkiem Twojego zwycięstwa. A jeśli ten film poruszył Twoje serce, jeśli czujesz, że ta modlitwa była dla Ciebie ratunkiem, podziel się nią z kimś, kto również potrzebuje tego wyzwolenia. Jest tylu ludzi w Polsce i poza jej granicami, którzy borykają się z podobnymi problemami, nieświadomi duchowych przyczyn ich cierpienia. Bądź narzędziem Bożej miłości i przynieś im nadzieję. Poślij ten film komuś bliskiemu, może bratu, siostrze, rodzicowi, przyjacielowi, który zmaga się z trudnościami. Niech i oni doświadczą tej samej wolności i błogosławieństwa. I nie zapomnij, proszę, subskrybować nasz kanał, abyś każdego dnia mógł otrzymywać więcej takich modlitw i duchowych przesłań, które będą Cię wzmacniać i prowadzić na drodze wiary. Aktywuj dzwoneczek, aby niczego nie przegapić. Teraz, gdy ten film dobiega końca, nie odchodź bez obejrzenia następnego filmu, który pojawi się na ekranie. Został on przygotowany specjalnie dla Ciebie, aby kontynuować Twoją duchową podróż. Niech Pan błogosławi Cię obficie. Dołącz do nas także dziś wieczorem na naszej wieczornej sesji modlitewnej, gdzie wspólnie będziemy budować społeczność wiary i miłości. Niech każdy dzień będzie dla Ciebie nowym początkiem, pełnym Bożej łaski i Jego niezmierzonej miłości. Z Bogiem!